Cześć, witam serdecznie wszystkich, z tej strony Pan Rybka. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć, że byłem w gliwickim sklepie akwarystycznym. No i po prostu doszłem sobie do porozumienia z właścicielem tego sklepu. Także zaraz Wam pokażę. Dał mi właśnie bombkę cyrkulacyjną z firmy Aquanova. Po prostu nie dostałem tego z firmy Aquanowej, tylko ze sklepu akwarystycznego. I muszę Wam powiedzieć, jeżeli dojdzie do dobrej współpracy, to postanowiłem, że ten sprzęt, co będę pokazywał, będę wysyłał dla Was akwarystów, ponieważ stwierdziłem, że zasłużyliście sobie na to i słowa nie zmienię. Tutaj mam pudełko właśnie tej pompeczki, ja powiem Wam szczerze, jest naprawdę fajna, zgrabniutka. To jest właśnie pudełko od tej pompki cyrkulacyjnej. Ona ma po prostu przepływu na godzinę wody 500 litrów. Moim zdaniem ona się nadaje na 200, 250, 300 do 350 litrów akwarium. I zaraz Wam pokażę, jak ona działa. Ale najpierw muszę powiedzieć, no dzisiaj właśnie dostałem paczkę od kolegi Smoka akwariowego. Oczywiście zrobili tą paczkę razem z żoną. No i chciałem nagrać filmik Smoku, ale niestety nie udało się, bo po prostu byłem przewrócony, zdeptany i paczka była mi odebrana, ponieważ otworzyłem ją przy nagrywaniu. Dzieciaki wleciały, po prostu zabrały. No, się troszeczkę uśmiałem, bo mówię, co to, myślałem, że ty mi te roślinki odesłał, a tu taka niespodzianka. Także muszę Wam powiedzieć, że w paczce był bidonik, dwa misie i syrena, taka lalka. No to muszę Ci powiedzieć, Smoku, że misio jest słodziutki. Chciałem jednego dla siebie zostawić, ale niestety ograbili mnie. No i tak żartem, nie gniewaj się, ale nam musisz mieć bardzo słodką żonę, fajną. Także nie gniewaj się, to są żarty tylko. No ale jeszcze raz Wam dziękuję.
I właśnie tu wam mam tutaj właśnie 9 pielęgnic z Maroni i 7 Electro Blue. No i pozostałości z moich mieczyków. No ale są kotne, jak widzicie, żywe, pływają. Tutaj wam pokażę młode właśnie tu pływają z Maroni. Tam tak na prosto będziecie widzieć. Młodziutkie. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy. Pokażę wam właśnie tutaj tą pompkę cyrkulacyjną. Ona się nadaje do akwariów morskich, do akwariów słodkowodnych. Oczywiście z gąbką. Coś mi ten statyw się przekręca, ale ja teraz zrobię zbliżenie. O, tak, żebyście widzieli. O, chyba widać. O Jezus, z tym statywem. Ja sobie troszeczkę zmniejszyłem, ale teraz wam pokażę, jak ona ma moc. No, nie mogę porównywać do oczywiście HP-ta, bo jest słabsza, ale jest fajna. Jest fajna. I teraz wam tutaj podkręcę, jaką ma na cały, jak puszczę. To właśnie jest na całą moc, żebyście sobie zobaczyli. O, tak ona pracuje. No rybki właśnie podpływają właśnie do tych bąbelek. Nie wiem, chyba to polubiły. <laughs> Ale właśnie taką dzisiaj dostałem pompę cyrkulacyjną do pokazania. Teraz zmniejszę. O, to był na całą moc. Sorry. To jest na całą moc. Za mało podkręciłem. Sami słyszycie. Ale dobrą robotę powinno robić. Wiadomo, że jak ona, ta gąbka nabierze tego syfu z akwarium, to troszeczkę się ta moc zmniejszy. No, oczywiście mam tutaj też filtr kubełkowy zewnętrzny, ale jak to się mówi, filtracji nigdy nie za wiele. Tak się już przekonałem na własnej skórze. Tu teraz zmniejszymy. O, zmniejszyłem. Teraz wam jeszcze coś pokażę, co dzisiaj zrobiłem.
Żebyście widzieli, do tej pompki jest jeszcze coś takiego. Coś takiego jest. Ale jeżeli to podłączycie, to tylko będzie ruch wody. Też jest bardzo dobre. Tu macie do zmniejszania to pokrętło. Co tu jeszcze jest takiego dobrego w tym, że można to dać na dół, do góry i też na boki. Też na boki można dać, ale to już jak to woli. To, co teraz widzicie, to są właśnie odrobinki bąbelków, ale ja to teraz troszeczkę oddalę. No też dzisiaj do mnie właśnie jeszcze raz chciałem się powtórzyć, bo naprawdę sobie parę rzeczy przemyślałem i naprawdę zasługujecie. Nie to, że jakieś tam będą konkursy czy coś takiego, tylko sam od siebie po prostu będę dawał. Tak jest właśnie Pan Rybka. Tacy jak i wy dla mnie jesteście, taki ja będę dla was. Nie, nie, to żadno nie jest przekupstwo, tylko ze szczerego serca mówię. Cóż jeszcze wam chciałem powiedzieć i pokazać. Dzisiaj właśnie też sobie zrobiłem taki wężyk, tylko go teraz odciąłem, żeby wam pokazać. Do zmniejszania, tak jak przy brzęczkach. To można też sobie zrobić do tej właśnie pompy. I tym tak samo można zmniejszać i zwiększać. Tym i tym, jednym i drugim. Także naprawdę to zdaje egzamin. Możecie sobie sami sprawdzić. Przeciąłem, tak podłączyłem jak do brzęczka i naprawdę zdaje egzamin. Dzisiaj właśnie do mnie też dzwonił Przemek Wieczorek. I po prostu poinformował mnie, że akwarium zrobione. Także Przemuś, dziękuję Ci z całego serca, kolego, że zrobiłeś mi to akwarium. Widzicie, samo ciebie chłop zrobił tak daleko i to akwarium do 2 tygodni będę miał, a jak nie, to nawet i 3 tygodnie mogę zaczekać, nawet miesiąc, bo wiadomo, że chłopak nie będzie wysyłał jedno akwarium po prostu do Gliwic, tylko powiedział, że doładuje tam do jakiegoś załadunku, bo robi wielkie akwaria.
No i dziękuję oczywiście, Przemek, twojej żonie, bo widziałem na filmikach, że ci pomaga właśnie kleić te akwaria. Wielki szacunek. No powiem ci szczerze, że ja bym takiego akwarium nie skleił. No, nie to, że ja tobie słodzę, absolutnie, ale naprawdę jesteś fachowiec. Naprawdę super akwaria robisz, bo oglądam twoje filmiki. Także jak przyjedzie to akwarium, to Przemek, obiecuję ci, taki filmik nagram, że mucha nie siada, nie? No i teraz chciałem parę słów powiedzieć do jednego kolegi, bo na wczorajszym filmiku powiedziałem, nie gaś mi kamerki, bo jeszcze nagrywam. Powiedziałeś, napisałeś, wiem, że to w żartach, bez obrazy, że widać, kto rządzi w domu. Nie, nie, wcale tak nie jest, bo powiem wam szczerze, pracowałem na budowach, na kopalni i co niektórzy tam się wymądrzali, koledzy, że on jak przyjdzie do domu, to wszyscy ustawiani po kątach. Totalna bzdura. Jak poszłem później do jednego, do drugiego, to był taki milutki, cichutki. No i także w rzeczywistości jest. Także nie, nie, ja nie rządzę. Nie myślcie sobie, że pan Rybka jest jakiś tam rządziciel. Po prostu jeszcze muszę się słuchać swojej żony, niestety. Bo nie polega to na tym, żeby się kłócić, czy tam przekomarzać. Tylko jak coś chce, to po prostu miesiąc wcześniej dogaduję, podgaduję, że może większe, może mniejsze, a może takie i ona już wie, o co chodzi. Także wiecie, jak to jest. Także niestety swoją żonę i swoją rodzinę szanuję i też się liczę ze słowami swojej żony. Także wcale nie jestem tam jakiś rządziciel, bo pan Rybka niestety się musi też słuchać. <laughs> Także tyle, co chciałem powiedzieć, że wcale nie jest tak, jak może któryś sobie z was pomyśleć. Także jak mi jakiś mężczyzna powie, czy kolega, że on nie słucha się żony, czy coś takiego, to naprawdę w to mu nie uwierzę, bo jest całkiem inaczej. Także żony własne trzeba szanować. No i cóż wam powiem, no. W akwarium wszystko w porządku. Dzisiaj sobie też dostałem. Muszę wstać na chwileczkę, pokażę wam.
Żywe kultury bakterii. O, mam. I to jest na tyle dobre, że jest po prostu mocniejsze. I to się daje jedną kropelkę na 100 litrów wody. Jedną kropelkę na 100 litrów wody. Może będziecie wiedzieć, co to jest. Podobno bardzo dobre. To są żywe kultury bakterii. Nie wiem, czy to będzie widać. Może wyciągnę to z pudełeczka. To jest takim smoczkiem. Także jedna kropeleczka na 100 litrów wody. Nawet długo dzisiaj rozmawiałem z tym panem i powiedział, że jak najbardziej uwalnia to amoniak i inne substancje właśnie takie, które szkodzą dla rybek. Każdy z Was na pewno wie. Także powiedział, że należy to przy podmiankach stosować jak najbardziej. Nic się nie będzie działo. Dobra, koniec tego przynudzania. Tu jeszcze Wam pokażę. Trochę miczyków mi zostało. No i tutaj kirysy, glonojady, pielęgnice. Także wszystko odżyło. Jutro będę robił podmiankę. Akurat sobie wleję przy podmiance i mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. No rybki nie chorują, żadna mi nie zdechła. Także akwarium zaczął żyć. Zaczął żyć, że zaczęły rybki żyć. No ale chyba już Was zanudzam. Tak jeszcze raz dla smoka akwarystycznego i dla jego żony jeszcze raz dziękuję. Na smoku chciałem filmik nagrać, ale mi się nie udało niestety. Po prostu byłem przewrócony i paczka była <laughs> po prostu odebrana. Także teraz mam trochę spokoju, to nagrywam. No jeszcze raz muszę podziękować Przemkowi, Wieczorkowi, bo naprawdę należy mu się. Przemek, dziękuję Ci, Tobie i Twojej żonie.
No i tak jak mówiłem, nie jest to żadne przekupstwo, po prostu z własnej nieprzymuszonej woli zdecydowałem, że od czasu do czasu coś każdy ode mnie dostanie. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich, bez wyjątku, i do następnego filmiku. Pan Rybka. A jeszcze jedno chciałem powiedzieć, jak tutaj skończą remont, bo tam robią wykopy, to zrobię filmik w Parmialni Gliwickiej. Zobaczycie, jakie tam mają akwaria, na pewno widzieli na internecie, ale ja osobiście nagram. Także do następnego filmiku. Cześć.